Stanie czy opis sztuki. No po prostu ja wstaję w konkretnym celu, bardzo konkretnym, a moje szczęście tylko polega na tym, że lubię to robić, co robię. Nic więcej, nie ma w tym żadnej filozofii.
E, no dobrze. A, a wyobraźmy,
Ja po tamtej rozmowie z panem to byłam tak umęczona. Dlatego, że pan tak mi strasznie, tak strasznie, że tak powiem, chciał ode mnie coś, czego ja w ogóle nie mogłam wyjaśnić.
bo wie pani, bo tak patrzę na panią, pani Krystyna, i mam wrażenie, że
I już jest pan zmęczony.
nie, nie. I chciałbym troszkę wyssać, bo, no bo pani, mam wrażenie, jest taką osobą, która ma jakiś klucz do szczęścia.
Nie mam.
Nie?
Nie.